Ło, ale świeca. Sieman kochani, witam was w nowym odcinku na kanale Chyba Ryba. Dzisiaj ponownie bellyboat. Mamy ładną pogodę. No i szukamy drapieżnika. Także mam nadzieję, że widzimy się przy rybie. Mamy parę godzin łowienia, więc zabieramy się do roboty. Elo. No dobra, zaczynamy od okonków. Widziałem, że ryba się spławia. No, co jest? Na razie na kiju mały westin. Zaraz też spróbujemy na grubo. Głębokość około czterech metrów. Jest pierwsza rybka. Taki malaczek. Ładnie się zaprezentował. Up. I popłynął. Szukamy dalej. Ale siedzi ryba.
Nie jest mała. Największych też nie należy. Jest całkiem ładna. O, o, o. O. Ło. Ło. Ale świeca. Chodź tu malutki. Mamy go. <laughs> Wiedziałem. Się odpali. Ładny jesteś, ładny. O, nie rzucaj się, nie rzucaj się. Dobra. Przymiarkę. czterdzieści pięć centymetrów. czterdzieści pięć. Taki ładny. Płyń po mamuśkę. Jest, mamy to. No, jak na razie dwie rybki złapane. Płyniemy teraz na inną część jeziora. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć jeszcze jakieś miejscówki. Pogoda jeszcze nam dopisuje, jakieś chmury się pojawiły, ale to dobrze, bo chociaż jest trochę cienia. Nie ukrywam, że ten czarny kolor na tym bellyboacie trochę nam tutaj ogrzewa i no, nagrzewa się to od słońca i nawet czasami ciężko dotknąć. No ale jest już ok, więc działamy. Kilka godzin łowienia już za nami. Pora wracać na miejsce. Mam do przepłynięcia praktycznie całe jezioro. Co, był ten okonek, szczupaczek. No, mam nadzieję, że jeszcze jakąś miejscówkę znajdziemy, gdzieś porzucamy po drodze. No ale zobaczymy. Jesteśmy w miejscu, gdzie udało nam się złowić pierwszego szczupaka. Oddamy tu parę rzutów i trzeba wracać do domu. O, już myślałem, że branie. Jakiś zaczep.
Damy tu parę rzutów i będziemy się ewakuować.
No dobra, to by było na tyle. Dzisiejszy dzień dobiega końca. Czas powrócić do domu, odpocząć sobie trochę. No i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Chyba Ryba. Oczywiście zostaw suba, lajka, dzwoneczek. No i widzimy się już w następnych odcinkach. Elo!